Witam Was już w trzynastym odcinku. E, dziś zaprezentujemy bardzo ciekawy model. Jest to H T C One S. E, już od dawna chciałem przetestować ten telefon e, ze względu właśnie na jego obudowę. E, powiem, powiem szczerze, że to jest jedna z ładniejszych obudów, jakie aktualnie e, wyprodukowano tutaj w ogóle, że tak powiem. No, świetna, smukła obudowa. E, Tutaj ekran o, o przekątnej cztery trzy cala, ale absolutnie, absolutnie tutaj nie widać tej, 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 tej wielkości tego e, telefonu. Świetnie się trzyma w ręce. Nie jest taki e, duży, jak, jak to H T C ma w zwyczaju, duży i ciężki. Ten jest właśnie taki smukły i, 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 i nie najcięższy, więc e, fajnie się trzyma e, w dłoni, świetnie on leży. Całość tutaj telefonu jest wykonana tutaj z jednego kawałka aluminium, tak jak w serii One, tak samo było w serii One X, jeżeli chodzi o telefon One X i One V. Dużo mają te telefony wspólnego, szczerze powiedziawszy, bardzo udana seria. Teraz z perspektywy czasu można powiedzieć, że chyba z lepszych serii H T C ogólnie w historii. Takie jest ogólnie moje zdanie. Jeżeli chodzi o sam telefon, no tak jak powiedziałem, jeden kawałek aluminium, na szczytach mamy tutaj plastikowe, poliwęglanowe, jak niektórzy teraz mówią tak modnie, dodatki, które się tutaj, które możemy zdjąć ewentualnie i włożyć kartę SIM. Nie ma wejścia na kartę pamięci, telefon wyposażony jest w szesnaście gigabajtów, tyle musi nam starczyć. Aparat osiem megapikseli, świetnym, świetny aparat naprawdę, kręci filmy w H D w najwyższej rozdzielczości oraz tutaj dodatkowo jeszcze dioda L E D. Na szczycie urządzenia mamy wejście na jack trzy i pół milimetra, klawisz włącz, wyłącz, odblokuj, zablokuj, tradycyjnie ciszej, głośniej oraz po boku wejście na, na ładowarkę czy, czy, czy kabel mikro U S B. Przechodząc do samego telefonu, mm, procesor dwa razy półtora gigaherca, gigabajt ramu, no stawiają tutaj w pierwszym rzędzie ten telefon, jeżeli chodzi o, o, o moc. Bardzo szybko, bardzo szybko, praktycznie bez, bez żadnej zacinki. No sprawdzicie tutaj, jak to wszystko wygląda. Wejdziemy tutaj w internet, w aplikację. No moim zdaniem telefon nie oczywiście najlepszy na rynku, bo wiadomo, że, że One X i, i S trzy, jeżeli chodzi o specyfikację, są dużo lepszymi telefonami, aczkolwiek dla zwykłego tutaj, dla zwykłego człowieka, który, który aż się tak nie pasjonuje elektroniką, wydaje mi się, że ten telefon byłby idealny.
Przechodząc szybko do aplikacji, e, mamy tutaj Androida cztery zero, e, czyli tutaj z najnowszą e, dostępną aktualizacją na, na, na smartfony. Ponownie tutaj, jeżeli chodzi o, o ten system operacyjny, no też już nie będę się powtarzał, jeżeli chodzi o, o ten telefon. Bardzo podobnie wszystko wygląda jak w One X i, i w One V. Co się zmieniło, to tutaj ten, jeżeli chodzi o, o, o aplikację, czyli, czyli menadżer aplikacji, gdzie możemy sobie zamykać i tak zwanie killować tę aplikację. Bardzo też efektownie to wygląda. Dokładnie, dokładnie tak to wygląda. Jeżeli chodzi na przykład o odtwarzacz muzyczny, jeszcze może z aplikacji tutaj, jakie tutaj mamy co nowego. No nic nowego. Wszystko to, co było właśnie w tych poprzednich wersjach tego Androida, oczywiście tutaj mamy. Latarka, lusterko, oczywiście odtwarzacz. Jeżeli chodzi o pliki Office, pliki P D F-y, pliki P D F-ów. Może szybko wejdźmy do muzyki. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj już jest podzielone ewentualnie, czyli, czyli mamy tutaj dostęp i do radia internetowego, i do swoich M P trzy. Kliknijmy coś. Niech nas coś nam zagra. O, tutaj. Odtwarzacz muzyki. Bardzo estetyczny. Ale tak jak widzicie, no nieważne, czy przypadkowo dotknę, tutaj nie ma przypadkowości, e, to wystarczy lekko dotknąć, nie ma absolutnie żadnej, żadnej ścinki, e, żadnego lagowania. To wszystko działa tak, jak powinno działać. Powiem szczerze, że jestem zachwycony tym telefonem. Zrobił na mnie bardzo dobre e, wrażenie. Oczywiście tak jak w H T C Sense, no i, i H T C Sense, no, no poprzez tyle telefonów, które miałem w ręce i te, przez te wszystkie nakładki z Androidem, e, powiem szczerze, że w perspektywie znowu czasu e, stwierdzam, że, że, że H T C Sense e, jest najlepszą e, nakładką na Androida. I to nie są opinie przesadzone, no ładna, prosta, z dużą ilością opcji, ale te opcje są tak czytelne, tak łatwo można je znaleźć, nacisnąć, są tak intuicyjne. Powiem Wam szczerze, że, że naprawdę H T C odwala, odwala ka- kawał dobrej roboty. Coś mi tutaj przerwało w kamerce.
E, więc kontynuujmy ten nasz test. Mm, a mianowicie coś przerwało, władowała się bateria. E, miałem sprawdzić tutaj aparat, e, więc zobaczmy. Oczywiście ekran, jeszcze coś Wam pokażę. Ekran super AMOLEDowy, dla mnie to jest idealne, mm, powiązanie. Ekran super AMOLEDowy, ekran o rozdzielczości o, o przekątnej czterech, powyżej czterech cali. E, no wtedy te, te, ten, ten AMOLED uwidacznia te swoje najlepsze walory. Em, najlepiej to widzimy. Oczywiście tą, tą głębię tej czerni i ten kontrast, jak widzimy, te ikonki prawie wychodzą, em, z tego, z tego ekranu. No ale wracając, e, aparat, mm, osiem megapikseli. Mm, oczywiście tutaj autofokus, wykrywanie uśmiechu, e, inne takie różne tam, e, śmieszne funkcje. Em, tak jak tutaj widzimy, e, jeżeli chodzi o jakość wideo, mm, tysiąc dwieście, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt Full H D, e, spokojnie ten telefon, e, tyle wyciąga. Mm, jeżeli chodzi oczywiście o, o, o te funkcje I S O, balans bieli, ciągła, mm, seria zdjęć jest włączony, więc jeżeli klikniemy tutaj, e, zdjęcia, robi nam bodajże chyba dwadzieścia zdjęć naraz. Świetnie to wygląda. Jeden z lepszych też aparatów ośmiomegapikselowych, w tym H T C mm, też się poprawiło. E, nigdy, nigdy, jeżeli chodzi o multimedia, H T C nie brylowało. E, tutaj jest zupełnie inaczej. E, oczywiście jeżeli chodzi o serię One. Mm, więc przejdźmy może od razu do internetu. Ekran bardzo czuły na dotyk, ale to dobrze. Bardzo szybko się strona W P wczytała. Przejdźmy może na taką stronę główną. Na główną, może bardziej na moją stronę. <laughs> Wyświetlmy to w pełnej wersji. Absolutnie. E, jestem w szoku. No, te dwa rdzenie. H T C One X nie pozostawił, e, na mnie takiego dobrego wrażenia jak właśnie ten One S. Świetnie to działa.
A może pochwaliłem go za szybko. Czytaj więcej. Oczywiście dopasowywanie tekstu jak najbardziej działa. Jeżeli chodzi o, o, o filmy, doszedłem do tego w moim filmie z One X, One V. E, mówiłem, że nie wczytuję tutaj filmów e, z YouTube'a. E, wystarczy tylko tutaj w ustawieniach e, włącz obsługę Flash, no i te filmy momentalnie się tutaj e, włączają. Spróbujmy włączyć ten film, zobaczymy, jak sobie poradzi na stronie internetowej. W moich filmach jeszcze tak tego nie testowałem. Działa i bardzo dobrze. Świetnie. Moim zdaniem e, telefon, telefon idealny. Rewelacja. Mm, przy okazji tutaj powiem, e, oczywiście remis e, był, jeżeli chodzi o ankietę, który następny. Mm, dzięki za taką ilość głosów, czterdzieści sześć głosów to jest nowy rekord, e, jeżeli chodzi o, o ankietę, szesnaście do szesnastu. E, H T C One S. Wybrałem H T C One S, ale nie tylko z tego powodu, że, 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 że to jest moje zdanie. Samsung Galaxy Advance jest już przetestowany przeze mnie, ale nie na mojej stronie, tylko na, na portalu wideotesty kropka p l, więc też tam zapraszam moich widzów, żeby mnie ładnie zlajkowali, bo tam, bo tam też już niejako działam i tam też będę wrzucał filmiki. Oczywiście moją stronę i mój kanał też tutaj nie zaniedbam, więc spokojnie będę wrzucał filmy i też będziecie mogli mnie tutaj oglądać. No i to by było w sumie na tyle. To takie wstępne, bardzo uproszczone, uprosz-, bardzo bardziej uproszczona ta wersja tutaj moja testu, recenzji, co nie zmienia faktu, że absolutnie polecam ten telefon każdemu, kto chce rozpocząć przygodę z Androidem i ten, kto jest bardziej zaawansowany, jeżeli chodzi o, o smartfony. Moim zdaniem plasuje się naprawdę w szczycie tych wszystkich telefonów, tych nowości smartfonowych. No tutaj wadą zdecydowana cena, cena tego telefonu, no to grubo ponad półtora tysiąca złotych. U operatorów jak i na Allegro, jak i w cenie detalicznej, tam okolice dwóch tysięcy, zdecydowanie za dużo. H T C zawsze się ceniło, ale to jest zdecydowanie za dużo na ten telefon. No chciałbym, żeby on staniał, ale to raczej chyba niemożliwe. To można powiedzieć, że to taka S-klasa, ten One S to jest nieprzypadkowa, to jest taka S-klasa, jeżeli na przykład porównywać to do Mercedesów, czyli najdroższe, nie jest najlepsze, ale najdroższe. No i to było wszystko. Dzięki za wysłuchanie tej pogadanki. Trzymajcie się, subskrybujcie mój kanał, opisujcie, przepraszam, komentujcie. To wszystko. Na razie, trzymajcie się, hej.